Karne, Arszawin, dwuosobowy mur, gwizd polskich kibiców na trybunach, ryk Rosja, Rosja kibiców z Rosji, siedzących za bramką Przemysława Tytonia. Stoją równo sześciu chłopów, Arszawin, głową gol! Dzagojew, 37 minuta, stały fragment gry, tracimy gola, Arszawin artystą podania, Dzagojew artystą wykonania. Jest gol dla reprezentacji Rosji, ale jest i fatalne zachowanie kibiców z Rosji. Rzucają znów niepotrzebnie petardy. Stały fragment gry, cudowne zagranie, cudowne dośrodkowanie. Trenują to na pewno wielokrotnie, a ten Dzagojew z Biesłanu, z Osetii jest dzisiaj katem polskiej reprezentacji. No bo oto na kilka minut przed końcem pierwszej połowy Polska przegrywa z Rosją 0-1.
Co zrobią Rosjanie? Wyłożenie piłki, ale zdążył tam ślizgiem wybić piłkę Sebastian Boenisch. Nie dotarła do dwóch osamotnionych rosyjskich graczy po prawej stronie i teraz szansa na kontrę. Robi się taki prawdziwy pięściarski pojedynek. Nikt tutaj nie myśli o tym, by rozgrywać powoli piłkę. Szybko linia pola karnego, będzie strzał. Gol! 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 Kuba Błaszczykowski, jest remis 1-1. Kuba Błaszczykowski, który strzelił swoją pierwszą bramkę w reprezentacji właśnie Rosjanom. Dzisiaj Rosjanom strzela gola. Jest remis 1-1. Gramy dalej. Jeszcze nie wszystko stracone.
Sytuacja, publiczność aż zaczęła w pewnym momencie niecierpliwić się, kiedy Polacy stanęli, kiedy jakby się zatrzymali, nie szukając okazji do wykorzystania wolnej przestrzeni, wolnego miejsca na boisku, ale później ten atak i taki rozpaczliwy, ale piękny strzał Jakuba Błaszczykowskiego lewą nogą, mocno podkręcona piłka leciała obok wyciągniętych rąk bramkarza Rosji i tuż przy prawym słupku wpadła do bramki. Ucałowali się kibice na trybunach, ucałował się Franciszek Smuda i cały sztab szkoleniowy. Powąchał zapach szczęścia. Piękna woń, jak rzepaku na wiosnę, jak rzepaku w maju. Teraz jest wyczuwalna na Stadionie Narodowym. 1-1. Rosjanie więc będą musieli zupełnie inaczej grać. Remis 1-1. Arbiter nie kończy tego spotkania. Panie Niemiec, niech pan kończy ten mecz. Atakują Rosjanie. Panie Stark, kończymy. Panie Stark, pana gwizdek będzie teraz słyszalny. Punkt dla nas to naprawdę ważna zdobycz. Ważna zdobycz pod względem psychicznym, psychologicznym. Mamy ten remis. Wywalczony, wytargany, Zrwany wręcz z rąk, nóg, głów piłkarzy Rosji. Też są zmęczeni, też się słaniają na nogach zawodnicy Rosji, a Polacy uszczęśliwieni, no bo wreszcie rozegrali także i kilka fajnych akcji w drugiej części meczu i nie będziemy narzekać jak po spotkaniu z Grecją, że czegoś w tej połowie zabrakło, no bo nie zabrakło, a przecież mieliśmy gola, którego zdobył w 57 minucie Jakub Błaszczykowski. Odrobiliśmy straty i po fajnym, emocjonującym meczu zremisowaliśmy z Rosją 1-1.